Spędziłem noc na parkingu z irlandzkimi cyganami. Ale to nie jest główny temat tego tak naprawdę vloga. Będę mówił o tym, jak się żyje w osobówce na stałe w Wielkiej Brytanii. Zapraszam Cię do oglądania.
Dzień dobry. Zobacz, jaki mam dzisiaj widoczek z okna. Po prostu las. Tam jest droga i tu sobie jadą samochody. Ale z tej strony jest fajnie. Las. Ptaki śpiewają.
Naprawdę niezbyt często gotuję, ale dzisiaj postanowiłem zrobić troszeczkę zdrowszego jedzenia. Pokroiłem sobie cebulkę, pomidorki, te rzeczy, które tam miałem pod ręką i zrobiłem taką jajecznicę. Moim zdaniem <laughs> jajecznica to jest najlepsze śniadanie, jakie może być. Oczywiście zaraz obok angielskiego śniadania, które też uwielbiam.
Nie wiem, czy wspomniałem o tym, że skończyła mi się ropa i rano no było 12 stopni i było naprawdę <laughs> zimno mi w nosek, bo no generalnie było mi ciepło, tylko jak jest zimno, to mi się robi katar zaraz i po prostu no, w nosek było mi zimno. Więc odpaliłem grzałkę elektryczną i to mi fajnie nagrzało do, no tu to pokazywało 32 stopnie. Nie było 32 stopni <laughs> ale grzało po prostu na termometr bezpośrednio. Pościągałem zasłonki. Na zewnątrz jest teraz 6 stopni. I zrobiłem sobie jajecznicę i odpaliłem tego bara. I on właśnie grzeje z mocą 55 W, jak dobrze pamiętam. I to nie jest dużo, ale na taką powierzchnię to daje radę. Utrzymuje tą temperaturę. A jak na noc zostawiam i tylko tym grzeję, no to zazwyczaj jest około 6 stopni cieplej niż na zewnątrz. Dzisiaj tego nie miałem włączonego, dopiero nad ranem to włączyłem, ale to po prostu nagrzałem i teraz mi się utrzymuje temperatura dzięki tamtej małej grzałce. Zaparkowałem sobie w takim lasku. Pierwszy z brzegu, tak żeby rano ludzie mnie nie otoczyli samochodami. I idę sobie na mały spacerek. Zobaczę, co tu dookoła. Wiewiór na drzewie. No i kosz na kupę. <laughs> Taki wzrok vanliferowca. Patrz, co znalazłem. To domek kłapouchego. W razie co, jakby coś się stało, to tutaj można zamieszkać. Już wszystko jest gotowe. <laughs> Także przed chwilą byłem na serwisie, wziąłem prysznic, ogoliłem się, wszystko fajnie. A teraz do restauracji na chwileczkę odebrać z Too Good To Go drugie śniadanie. Bekon, to jest taki placek ziemniaczany, kaszanka, Fasolka, pod spodem będą jeszcze kiełbaski, pomidory. Za 3,59. Myślę, że się opłaca cały taki kuferek, pojemniczek ciepłego jedzenia.
Obecnie pracuję w drukarni. Pomimo że to może nie wydaje się przyszłościowym zawodem, to jest bardzo fajnie i są ciekawe warunki pracy, także na teraz sobie chwalę.
Trzeba zatankować ropę do Webasta. Żeby to zrobić, no muszę tutaj trochę to rozbroić. Ale dzisiaj tak trochę na szybko to spróbuję zrobić, bo muszę to po prostu odepchnąć. Te rzeczy też na bok. Jest. Będziemy tankować. 4,5 litra. Nie chcę rachunku. To może być coś nowego dla świeżej publiczności. Woda na stacji benzynowej jest za darmo. Mamy taki dozownik i lejemy po prostu za darmo, ile chcemy. Kiedyś stosowałem to do kampera i mogłem nalać tyle wody, ile chciałem. Gdzie w mieście można zrzucić szarą wodę? Uwaga, to tam, gdzie myjecie samochód. Podjeżdżasz, zrzucasz, przy okazji umyjesz sobie samochód. Dzisiaj zostaję na noc na parkingu w Asdzie. Jest puściutko, jest dużo miejsca. To jest pierwsza Asda, pod którą zobaczyłem, że można zostawać na noc. Jeszcze specjalnie zapytałem pana ochroniarza, czy mogę zostawić samochód na noc. On mówił, tak, a co zepsuł dzisiaj? Nie, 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 tylko tak, tylko do kolegi idę. Tak, tak. <laughs> Dzień dobry. Dzisiaj na śniadanie jogurt z musli. Jogurt kupiłem sobie wczoraj tutaj w Aździe. Po promocji, bo termin ważności do dzisiaj, także smacznego.
Jest dość śmiesznie, bo właśnie montuję filmik z vlogu, w którym mówię, że ja tutaj w osobówce raczej nie mam przestrzeni do gotowania. Pieczarki, pomidorki, kurczak już był ugotowany z paczuszki. Sobie tutaj robię jedzonko z takim pięknym dzisiaj widokiem. Pyszna jajecznica wyszła.
Nie wiem, czy powinienem pokazywać każdy dzień, kiedy chodzę do pracy. Chyba tak, bo to nie jest oczywiste podczas van life'u. Większość osób po prostu podróżuje.
Czas zapakować paddleboarda, żeby już z nami jeździł po torzach. Będzie fajna pogoda, po prostu pyk. Jedziemy w jakieś fajne miejsce. Paddleboard, kamizelki, pianki jadą ze mną. A te rzeczy zostają, no. No nie zmieściłbym tego do osobówki. <laughs> Drugi roofbox, jakby ktoś chciał, to jest na sprzedaż. Izolacja jeszcze jakaś, papiery, książki. Lodówka tam z tyłu jest jeszcze, inny sprzęt sportowy jeszcze. No trochę tego się uzbierało. A do kampera wszystko się zmieściło wcześniej. Nie wiem jak, ale udało się to zmieścić. No dlatego, że to jest naprawdę ogromny
Roofbox, czyli trumienka. A ktoś pytał o model i ja to szukam tego modelu i to jest, już wam nie pokażę modelu. <laughs> Tutaj jest napisane, że to jest top box po prostu. Model The Post ABS Plus. Tak to wygląda. Jak widać, nie pod każdym Lidlem można parkować. Trzeba uważać na tablicę. Przyjechałem do Ikei, bo muszę kupić coś bardzo ważnego. Zaraz wam pokażę w środku, będzie ciszej. Pierwsze co to wizyta w toalecie. Kolejna ciekawostka. To się opłaca. Wziąłem ekstra pieczarki i kawę już o 5,25. No, nie ma źle. Taka drewniana półeczka z Ikei. 3 funty. Miałem coś takiego w moim pierwszym kamperku i bardzo fajnie się sprawdzało. Polecam. I taki materac sobie wybrałem, po niego przyjechałem. 65 funtów. To jest wielkość 90 na 200. I tak, 90 na 200 to jest ten? I taki powinien się zmieścić. I on nie jest niestety memory foam, ale jest piankowy i się zmieści. I jest tani. No z memory foam był taki, że się człowiek zatapiał w tym i był trochę za miękki. Więc zobaczymy zaraz. Testuję go właśnie. Materac zdobyty i stracone kilka godzin. <laughs> Jak to zawsze w Ikei.
W poniedziałki mam na 3:30 i pracujemy tak długo, aż wydrukujemy wszystkie tytuły gazet. Ale to mija dość szybko.
Z takich powodów w Wielkiej Brytanii parkingi są zamykane albo są restrykcje. Dlatego, że gypsy, czyli tacy cyganie, biorą i zajmują pół parkingu pod Asdą na przykład. Irish Gypsy dokładnie. Ja miałem tu się zatrzymać na noc i zastanawiam się, czy zatrzymywać się, czy nie. Co ci cyganie tam odwalają? Przecież to jest wywrotka. Przecież oni coś tam <laughs> właśnie na środku parkingu wyrzucili. Spędziłem noc na parkingu razem z bandą cyganów. No nie było tragicznie, oprócz tego, że zatrzymali się tutaj zaraz, dosłownie tutaj, na środku parkingu, ale nie tak, że zaparkowani, tak, tu trochę na drodze, trochę na parkingu, nie było tych samochodów. No, ktoś podjechał dość blisko mnie, świeci mi po samochodzie, więc odchyliłem tutaj tą aluminiową zasłonkę, którą miałem na noc. No i patrzę, że dwie kobiety, jedna z jednej strony, druga z drugiej, w takich starodawnych troszeczkę W nocnych koszulach. Przykucnęły, zrobiły siku, wskoczyły z powrotem do samochodu i podjechały z powrotem do tamtego obozowiska. Mhm. A tak poza tym to agregat prądotwórczy mieli odpalony do północy. No, hałasowało to trochę. Na szczęście jestem po drugiej stronie parkingu. No dość to wygląda może trochę nawet niepokojąco. Przed chwilą też tutaj babka podjechała tym samym samochodem z tej strony. Dzieci w samochodzie, ona w krzaki poszła, no bo tutaj nie ma innego miejsca. No i nie wiem, co tam robiła w krzakach, ale tylko się <laughs> mogę domyślać. No to jest taka hardkorowa wersja van life'u, <laughs> jeżeli to można tak nazwać. No cóż. Jestem teraz umówiony na rozmowę z Igorem. To będzie taki odcinek z cyklu Poranek z Van Life'em. I to wygląda teraz, jakbym miał stanowisko ustawione na obserwację Gypsy. Jest statyw ustawiony, lampka ustawiona jedna. Kolejna lampka będzie na kamerze, ale wygląda, miałbym statyw na niej ustawiony, żebym mógł sobie ich tam patrzeć cały czas, co oni tam knują, co oni tam robią.
A żebyście lepiej mnie trochę rozumieli, to ja muszę robić ćwiczenia, bo ja z dykcją nie mam najlepiej, więc muszę wziąć taki korek. I przez 30 sekund albo minutę mówić z takim korkiem w ustach i później jak się go wyciągnie, to później nagle człowiek mówi bardziej wyraźnie. Najdziwniejsze jest to, że to działa.
Halo, halo Maćku?
No cześć, cześć.
Cześć, cześć.
O, w sufit widzę.
Już cię widzę.
<laughs> Dobrze, wszystko poustawione?
No, mam kamerkę, czekaj, może co jeszcze raz najwyżej zadzwonimy, żeby zostawić ten twój początek. Tutaj mam kamerkę ładnie ustawioną.
Mhm. Dobra, to ja odpalam swoje lampki.
Z lewej strony.
Czekaj, gdzie jest guzik? O, jest. Tą lampkę. I tak wyglądają przygotowania do poranków z Van Life'em, do tych, w których łączę się z innymi ludźmi. Także troszeczkę tego jest. Trzeba zadbać o dobry internet, o światło i tak dalej, ale mam nadzieję, że się dobrze oglądają takie rozmowy. I w ogóle, czy oglądałeś ten odcinek z Igorem? Jak nie, to filmik możesz znaleźć w opisie, albo może na koniec tego filmiku. Ale chciałem Ci powiedzieć też, że ostatnio dużo piszę moją książkę.
W sensie kontynuuję, bo zacząłem ją pisać rok temu. Możesz kupić ją w przedsprzedaży i dzięki temu wesprzesz ten kanał i po prostu możliwość moją zakupienia jakiejś lepszej bazy na kampera. Potrzebuję sprzedać tylko jeszcze 900 tych e-booków i będzie super. <laughs> I wtedy kupię mojego wymarzonego kamperka. Jest gwarancja, że jak Ci się nie spodoba, to ja Ci zwracam pieniądze. Także nie wiem, czy na książkę kiedyś miałeś taką gwarancję. A mało tego, że jak kupisz teraz, to dostaniesz od razu pierwszy rozdział, który jest napisany. A mniej więcej są takie rzeczy poruszone jak skąd pomysł na vanlife, koszt budowy kampera, wybór, budowa kampera, początki vanlife'u, pierwsza zima w kamperze, wiosna, potwierdzenie adresu, lato w Polsce, o tym jak psa kupiłem, majeczkę, remont kampera, później kiedy miałem kampera jeszcze jako stealthy, kiedy pojechałem do Amsterdamu, nie wiem czy widziałeś się, kurde, już nie będzie monetyzacji teraz, powiedziałem magiczne słowo. <laughs> Ale trudno. Ciekawe, czy w ogóle, czy po tym całym odcinku będę miał jakieś obostrzenia. O lodówce, o mojej wyprawie paddleboardem na wyspę Isle of Wight, paddleboardem przypłynąłem na drugą wyspę. I wiele innych, o akumulatorach, ale to jest generalnie nie taka techniczna opowieść, a bardziej właśnie moje przeżycia, właśnie taka bardziej opowieść niż techniczna blacha. Więc zapraszam Cię serdecznie. Link jest w opisie każdego filmu. Kosztuje to 50 zł. I dziękuję serdecznie, że to zrobiłeś. Zapraszam Cię więc do odcinka z Igorem, w którym rozmawialiśmy o najbliższym zlocie vanliferów w Wielkiej Brytanii, na którym też ja będę. Jeżeli będziesz chciał ze mną porozmawiać, to bardzo zapraszam. Link jest tutaj. Do zobaczenia od poniedziałku do piątku w takich krótkich filmach.